Druhu prezesie, dowódca uroczystości, druh Milewski, melduje. Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Płońsku na uroczystym apelu.
Dzisiaj mamy bardzo fajną uroczystość, no długo czekaną. Czekaliśmy na nią 145 lat. Jest to impreza poświęcona przede wszystkim byłym członkom, założycielom, kilku pokoleniom strażaków, którzy tą jednostkę powołali, utrzymali do dnia dzisiejszego. A chcemy tą pamięć kultywować i przekazać następnym pokoleniom. No, serce wali <laughs> na najwyższych obrotach. Jest to, mówię, niepowtarzalna rzecz. Mam nadzieję, że to się wszystko uda i że będą wszyscy zadowoleni.